W Zamku Książ po raz pierwszy odbyła się gala, na której wyróżnienia otrzymały kobiety sukcesu zarówno w dziedzinie biznesu, jak i sportu czy kultury. Jedną z wyróżnionych została nasza redakcyjna koleżanka Edyta Nawrocka. Plebiscyt Kobiece Twarze zorganizowany został przez Kobiecanki. Jego celem było postawienie na piedestale kobiety, które w swoich dziedzinach wyróżniają się wyjątkowymi sukcesami i determinacją.
Przyjechały do nas kobiety z całej Polski, z Warszawy, z Poznania, z Dolnego Śląska, które otrzymały od nas wyróżnienia i które mogłyśmy tutaj gościć w tych jakże zacnych murach Zamku Książ. Idea przede wszystkim promować kobiety na wielu polach i to nam się udało, bo ponad 80 zgłoszeń, co warto podkreślić, do samego plebiscytu. Docelowo laureatkami zostało kilkadziesiąt pań, tak jak już wspomniałam, z całej Polski tak naprawdę i oczywiście wśród laureatów znalazły się także wałbrzyszanki, co nas, patriotki lokalne, niezmiernie cieszy.
Gościem specjalnym była Iwona Guzowska, mistrzyni świata i Europy w boksie i kickboxingu, obecnie także posłanka Sejmu. Swoją osobą dosłownie i w przenośni udowadnia, że kobiety potrafią być bardzo silne.
Widząc te wszystkie kobiety, oczywistym jest, że to są odpowiednie osoby na odpowiednich miejscach, że to są osoby, które zmieniają ten swój mikroświat, a przez to te zmiany postępują dalej. Tak naprawdę dają te dziewczyny, te kobiety, bo w różnym wieku są to panie, przykład młodemu pokoleniu, że warto robić cokolwiek, że dobrze byłoby, żeby się chciało coś robić i że tak naprawdę nie ma granic. Te granice sami tylko sobie stawiamy.
Wyróżnienia przyznano w 7 kategoriach: firma przyjazna kobietom, produkt i usługa przyjazne kobietom, menadżerka roku, debiut w biznesie, kobieta z sercem, kobieta w sporcie i kobieta w kulturze. W ostatniej kategorii trzecie miejsce przypadło Edycie Nawrockiej.
Jestem bardzo zaszczycona, wzruszona i szczęśliwa, że zostałam wyróżniona. Pragnę bardzo gorąco podziękować organizatorom za taki plebiscyt, nie tylko za plebiscyt, w którym mogłam wziąć udział i zostać w ostateczności wyróżniona, ale za plebiscyt, który honoruje kobiety, który uświadamia tych nieuświadomionych, bo mimo faktu, że żyjemy w XXI wieku i wydaje nam się, że to równouprawnienie istnieje, bo przecież tak jest, to nie do końca wszyscy zdają sobie z tego sprawę. A najgorsze jest to, że nie wszystkie kobiety sobie z tego zdają sprawę. Dlatego dziękuję organizatorkom, że one są świadome potęgi i siły kobiet, dlatego że wiedzą, że trzeba uświadamiać. Za to przede wszystkim im bardzo dziękuję.
Bardzo się cieszymy, że laureatkami plebiscytu Kobiece Twarze zostały tak różne kobiety, na przykład pani Alina Obidniak, kobieta, która w kulturze osiągnęła bardzo wiele. Państwo wiecie, twórczyni Teatrów ulicznych, ale również w finale znalazły się debiutantki w biznesie, które od 3 lat prowadzą w Wałbrzychu brafiterię. Mówię oczywiście o Sylwii Rekowskiej i o Justynie Dąbrowskiej. I bardzo się cieszymy, że wśród laureatek znalazły się także firmy spoza Dolnego Śląska, między innymi firma Bubble Shoes, dwie warszawianki, które odnoszą sukces już na rynku europejskim.
Pierwsze miejsca w poszczególnych kategoriach zdobyły firma przyjazna kobietom Gea Polska, firma przyjazna kobietom Produkt i Usługa Brafiteria, menadżerka roku Marta Olejkiewicz, debiut w biznesie Karolina Skutela, kobieta z sercem Izabela Rakoczy, kobieta w sporcie Danuta Pyrdoł, kobieta w kulturze Alina Obidniak. Pełną listę laureatek znaleźć można na portalu walbrzych24.com.